Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. W tak ważnym meczu spodziewamy się, że emocje sięgną zenitu.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Goście wystąpią w tym meczu w następującym składzie. Trener postawił chyba na tradycyjne jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
No to zaczęło się. Diaz. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Ale chyba zapeszyłem, bo akcja się posypała. Szkoda tej straty.
Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. I tyle było z posiadania piłki. Ciąg na bramkę będzie teraz chyba groźnie. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. Odzyskują teraz piłkę. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Dobre wycofanie ze skrzydła. I zejście do osi boiska. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Twarde wejście, ale bez faulu. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Cudowna piłka, spójrzmy! jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
Wznawiają grę, a w głowach pewnie kotłuje się wiele myśli. Teraz nie zostało już wiele czasu na wyrównanie. No, prawie, prawie się udało, ale piłka opuszcza boisko, będzie out. A zatem będzie zmiana, otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Quiroga. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Gol! Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Quiroga. To może być groźne. Będzie kontra. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści. Na tablicy wynik remisowy, a zostało pięć minut. Bardzo teraz precyzyjnie na dalszy słupek. Ale za blisko to było granie bramkarza. Pewnie kończy ten atak. Próba odbioru i przerwany atak. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze dwie minuty. Odważna teraz gra. Wiedzą, że to końcówka meczu. Usiłują przechylić szalę na swoją korzyść. Pani arbiter ogłasza koniec drugiej połowy. Po dziewięćdziesięciu minutach gry mamy remis. Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Cudowna piłka, spójrzmy. jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie.
Quiroga. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Gol! Mamy wyrównującą bramkę. No ciekawe, jaka będzie odpowiedź.